Halo, dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Dzisiaj ze mną jest Mangi. Mange, mangi. Ja, mangi, może Magi. Jak przyprawa. Chciałem jakoś przeobić właśnie twój nick, tak jak ty przebiasz mój. E, I dzisiaj mamy drugie podejście do bossa, tego pożeracza światów, jeżeli dobrze pamiętam. E, I no, przygotowaliśmy się nieco lepiej. Mam przy sobie aktualnie 7 lifeekrestałów. Kryształów życia, no. no e, w każdym razie chodziliśmy no. dużo po jaskiniach, pozbieraliśmy, no bo nam głupie było, zwłaszcza mi, że tak poprowadziłem tutaj na głębokie wody i można sobie żyć go zrobić. Też mogą nam y, gobliny przyjść i czekaliśmy na nie, ale nie przyszły. No i chyba tyle. Mam miksury, platformy, zrobiliśmy pod ziemią na bosa no. i, i chyba wszystko jest jasne. Mogę jeszcze pokazać w sumie tutaj jak e, odwiedziliśmy sobie jaskinie pod naszym e, spawnem. Jak możecie zauważyć, w ogóle tutaj jest biom marmurowy, tak? Czy granitowy? Tak, Marmurowy, marmurowy. No. Dobra. I Noś. jeszcze coś się przeleciałem nieco po wyspach i próbowałem znaleźć coś, ale no niczego nie znalazłem i znalazłem ocean za to. Niczego nie znalazłem i znalazłem ocean, tak, dokładnie. No, nic, nic nie znalazłeś tak naprawdę. No, więc. No, bagno lekkie, ale no myślę, że biorąc pod uwagę, że jesteśmy lepiej przygotowani, mamy mikstury już ogarnęliśmy sobie wszystkie te itemy, żeby je niszczyć, żeby tego bosa przywołać, no tu spadłem. No dobra, no to wiesz co to, młotkiem możesz potraktować to. A masz motek? E mam. O Jezu. Właśnie tak się zastanawiałem, słuchaj, czy Kosz. my mamy młotek? <noise> Jak nie to bombą by się dało, wiesz? A, dobra. Więc no tutaj rozwalam sobie tego dziada, e, kulam, aha, chyba dostałem drugi muszkiet. Muszkiet to możesz mi dać, e, ja nie mam, też pociski chyba ci dał od razu ale no, Tak, ben... tak. No raczej muszkietu nie będziemy używać, będziemy używać jesterków, mm. jeszcze mam unholy arrow. Luba. To przebija bossa. No i tutaj zobaczymy, jak pójdzie. Na powierzchni trochę za bardzo ten boss. kulkami. Tu, tu, Co? Kulę chcesz mi dać? Tak, chciałem, a ty uciekłeś. No bo uważam, że tutaj mob idzie. O. No, już powinien śmieć. Też skompletowałem turbinę zbroją. On mi dał tam te swoje e, odłam znaczy odłamki. No fragmenty połączone. Ja mu dałem pełen set nowe. Oj. Aj. <noise> Jak szczęście, że masz, szczęście, że masz te podkowe, nie? No, w sensie mamy te ta... a podkowe, jest, ja myślałem no podkowe w sensie, że angielskie angielskie potion. Aha. I takie, czekaj, co? <głos> <głos> e, dobra, no, to miałem małego tutaj. Laga. Tutaj gdzieś była ta druga kulka, a trzecią mamy tam przy samej platformie, nie? Mhm. Tak, to już no, mogliście ją widzieć, e, to czekaj, te, dobra, tam jest ta kula, a może nam coś jeszcze ciekawego wydopić, czy to już raczej wszystko, co e, może nas interesować? Light bit. on delikatnie oświetla, chyba ci nawet wyleciał teraz, bo widziałem coś, taka kulka. E, kula cienia, no. Tak, e, prawym przyciskiem myszy potraktuj ją i będzie za tobą podążać, takie niewielkie światło daje. A, fajne, podoba mi się, a też no. ze światłem często bywa, hmm. No w sensie, czasem zwyczajnie nie ma się tych slotów EQ. Dokładnie. E, dobra, to dobra. co? Tutaj ostatnia, ostatnia kula. To lepiej się zregenerować do kula. E, wiesz, stanąć po no, no. coś. E, Miksulki łyknąć. No tak. No A długo działań te to wszystkie? No parę minut. Spokojnie na całą walkę. A ta kula cienia w ogóle jest nieskończona, czy ona mi zniknie? Nieskończona. O to wiesz koch. co? Staraj się daszować tutaj. Być może no, używaj też huka, żeby się tak dociągnąć do platformy, jakby cię obkrążył. Mhm. To też nie dodałem, da się że... zamknąć się rozumiem. Dokładnie, dokładnie. No czasami będzie to nieuniknione. Aha, i co najważniejsze. A co jak mnie zamknie? No to staraj się wyskoczyć i tak. Słuchaj. E, najważniejsze, bij w łeb, ponieważ łeb nie będzie miał tyle obrony, co reszta ciała. I jakby jak zaczniesz od łuba, to on tak po prostu będzie cały czas krojony tak segmentami jak sushi jakieś. dlatego A, trochę jak Pugalis <laughs> z Hamleta. Tak. Znaczy, no, no nie wiem czy tak, ale, ale w każdym razie to duża informacja, bo reszta ciała ma trochę obrony, wiesz? Dobra. To możesz łykać potki to B. I chyba jesteśmy gotowi, Dobra. tak mi się wydaje. Pożerać światów, budzi się ze snu. I teraz wep, zobacz, wep. Jak nie możesz to na dół. Możesz. O, on ci po jeden bije, patrz. Widziałeś? No. Ci bije. Nic ci nie bije. Ale akcja. No. No i w łeb najwięcej mu zadasz, nie? Mm -hmm. O, patrz, łeb. Ty, co się stało? się? No on się tak wygina, bo dostaje obrażenia, a się później dzieli na fragmenty, nie? No właśnie widzę, że tak tutaj o, teraz, pas, trochę pas, pas, dużo pas, pas. tego pas. jest. Jaka akcja. Gdzie jest jego... Tu, tutaj jest jakiś segment. Tutaj kolejny widzę. No. Może się uleczę. Ja tak troszkę z innych broni go zaprzepiłem, ale widzę, że, że też, też sobie radzą, tylko czasem jest problem z obierzeniem. Panowie, no, ma... ilu was tutaj? Panowie, proszę się uspokoić. Bez problemu słuchaj. Patrzę no teraz idzie haty. lepiej, zdecydowanie. No. Chociaż trochę mam lekkie bagno, szczerze mówiąc, jak patrzę na ilość jaką się podzielił. <laughs> Ale to taka kupa, jest mała, dobra. W się sensie Ja też tak... się, się pochwalę, że widzimy przez ścianę w ogóle tego bossa, bo taką potkę ci dałem. Tak? No, jak w ścianę wchodzi, to też go widzimy. To koks. Faktycznie, faktycznie, widziałem, że był taki podświetlony. Dobra, tutaj jeszcze jest główny segment. No już hmm. większość padła. No dobra, to już mamy go faktycznie zrobionego, widzę. O jezu, ciekawy boss, ciekawy, chociaż, no. Za pierwszym razem zrobił na mnie większe wrażenie. <noise> Bo na powierzchni po prostu pluje tymi kulkami i już zabite. Na, Dobra, wpyta. Na powierzchni pluje tymi kulkami i to bardzo dużo bije, naprawdę, to jest tylko na ekspercie, taki coś a'la Rage. E, niestety. No. I Dobra. fajnie no Coś bo. nam dopnął? E, tak. E, słuchaj, każdy fragment mhm. dropnął e, Shadow Scale oraz Demonit i warto pochodzić pozbierać i zobacz co tu leży. Tak, co tu jeszcze leży? przerwę? Zobacz, kliknij na niego. To jest Menel. Menel? Tak, obudziłeś co? Menela. Jak ci się udało tu dostać? Ostatnią rzeczą <laughs> jaką pamiętam, był portal twierdzący się przede mną. Ale wyka to jest NPC, który właśnie pojawia się tylko jak ubijesz tego bossa. I on od razu się pojawił tutaj. <laughs> Nie trzeba było go szukać nawet. <laughs> on służy do takiego eventu, ale to to kiedy indziej. Ja no, widzę, że tutaj są jakieś kije na kiu. Tak, tak. No to jest do takiego eventu Tower Defense coś takiego. A, razie... a kryształ Etelnia? Też, też, to jest przywojewaczka, nie patrz na niego, on teraz jest nieważny, Dobra. tylko chciałem, żebyś go obudził. W każdym razie wyleciał nam Demonit. Mhm. możemy go teraz pozbierać, bo tu rozsypał się pewnie po różnych zakątkach mapy. Dobra. Nie, bo z każdego segmentu coś mogło wylecieć mhm. eee, No widzę, że na dole nic nie ma. No Dobra. i jeszcze właśnie Shadow Scale. I teraz jak mamy te shadow scale, to możemy sobie zrobić lepszy killoff, który będzie zdolny wykopać inne rzeczy. I będziemy mogli sobie zrobić na przykład zbroję, ale nie wiem, czy będziemy chcieli. Aha. No w w sumie całkiem spoko, póki co to widzę, że stało. Bo mija tam, nie wiem, do połowy HP a obił, a jeszcze sobie wyknąłem potkę na HP. No, no, ja ci powiem, że naprawdę mało nam bił, bo mieliśmy. To są tak byliśmy dobrze przygotowani, że nie było opcji. No, wcześniej to mam wrażenie, że nas złanchitował, czy coś takiego. No, dobra, dobra. to wiesz co? To jest e, Tak, ją. no właśnie. Um, paska pożeracza światów i robaczy szal. I ten szalik to jest jeden z mocniejszych rzeczy w tej grze. To zmniejsza ci... obrażenie o 17%. To jest re... dokładnie redukcja wszelkich obrażeń o 17%, to jest bardzo dużo, więc warto go nosić. Mhm. Eee, niektórzy, właśnie gracze, wcześniej we wcześniejszych wersjach się zabijali o ten przedmiot. No, my też tak się bardzo. zabiliśmy o ten przedmiot. I oprócz tego jeszcze maska pożeracza światu. A brzydka jest, nie podoba mi się, jak ją zdjąć? Eee, no, masz tam na no, paniki. Co Dobra, to jest? osiągnięcie zdobyte, malaton. E, prawdopodobnie przebiegłeś ileś tam, wiesz? Aha, no jaki w sumie to miałoby sens. Hmm. Dobra, to jaki mamy plan na dzisiaj, Pinki? E, Pinki, e, no planem był właściwie ten boss, ale może ale. Parę... Może cofnijmy się na razie do pazy? Dobra. E, I po tym bossie parę rzeczy się odblokowuje. E, między innymi może spaść meteoryt. O oh, kurde, fajnie było, gdyby spadł A? meteoryt. Wydaje mi się, motrykuje. że było na czacie, że spadł. E, tak, było? faktycznie no. spadł no to będziemy go szukać i to jest plan dobra e, natomiast żeby mm. go wykopać e, no to możemy sobie zrobić od razu lepsze kilofy i nam umożliwi właśnie e, słuchaj coś takiego wypadło z tego bossa, shadow scale i też ci dam tutaj demonit porzucam ci zrób nam kilofy demonitowe dobra demonitowe kilofy okulde nie demonitowe <laughs> topul wojenny nocy o kurde. nie nie fajnie... taki, takich rzeczy to nie rób demoniczny łuk ja tylko, aha, my już mamy demoniczne łuki. Tylko sobie patrzę, tylko sobie patrzę. Zguba światła, hełm cienia. Ten hełm to jest lepszy, czy gorszy? No, chyba e, hełm lepszy. Hełm cienia lepszy na pewno, ben... no ta zbroja będzie lepsza, ale będziemy robić inną zbroję, wiesz? A. No, bo tam ma taki średni set bonus. O, go jeszcze gobliny przyszły, słuchaj. O kurde. Wszystko naraz. To co no, chcemy, czekaj? Kilofy, e, kilofy dwa. Kilofy tylko nam zrób. No, na razie Dobra. tak. Zob zobaczymy. Wow, mnie driada tak, takiego moonwalka zawaliła sobie. <laughs> e, to odkąd idą? Przypomnij? E, od east, west, sorry, czyli od zachodu. Zachód w terenie jest pokręcony, ale wydaje mi się, że chodzi o lewo. Lewo, Dobra, tak. zachód to jest na lewo. Tak, no ale on, panie, U nas tak. Południe, wschód, zachód, tak, lewo. No gdzie jest Almia? aromia? E, ona, ona tutaj przyjdzie po jakimś czasie, tam z dwie minuty i będzie, nawet mhm. chyba krócej, e, więc poczekamy sobie, natomiast jak już ją ubijemy, no to pójdziemy na meteoryt. Plan pasuje? Okay. Jak najbardziej. Słuchaj, ja już jestem zadowolony, bo zwalony zero potrzeb. <noise> Dokładnie. A powiedz mi, masz y, te Hermeski w Albo takie tak, rzeczy? Tak. Mam to bardzo wiesz, to dużo Hermesów. Przedaj to wszystko. Tak samo, nie wiem, jak masz jeszcze zapas tutaj Magic Mirror, to, to też ci daję. Ja już nie mam, słuchaj, y, slotów. Przedawaj. Masz Dobra. Ogólnie tylko... to patrzcie, ja mam... Byliśmy w tych jaskiniach i... Pięć sztuk butów Hermesa. Y, uwaga, już są. I musisz odłożyć Ach. tą kasę, bo ją stracisz. Dobra. A tam ja ją stracę, że ja zginę? No, głupio Bez sensu. by było to stracić. No dobra, możesz mieć No, szybko i, i A jemy. a gdzie jest hajs? Dobra, tu jest hajs. Byle gdzie na razie żyć Dobra, i to są gobliny, one już nie gdzie powinny... Gdzie ty jesteś? Tutaj. Dobra, tu jesteś. One nie powinny nam sprawiać problemów, już żadnych mhm. praktycznie. No, ale Dobra. na początku zależy kiedy na nie trafisz, więc czasami nie warto raszować po 200 HP, nie? No, rozumiem, rozumiem. No ale tutaj nam jeszcze mpc ty pomagają widzę. No też. Na przykład biada daje obronę dodatkową i też Spoko. bije. Ale fajna jest ta kula. Jezu. Kula bulu. Kula bulu. No tutaj ja Ci polecam strzały, bo chyba nawet tak bardzo nie musimy ich oszczędzać. Dobra, to może muszkię dokończę, bo jeszcze mam kilka strzał... Kul przepraszam. Za co ja przepraszam? Nie wiem. O. <laughs> Krawem wow, wow. w prawym dolnym drogu masz y, pasek Widzę, steku. widzę. No. Mm, no spokojnie. Ale strzelańsko, okudę. Oh strzelańsko jest upawiane. I też możesz zapytać, co takiego da nam ta walka i co może wylecieć z tych goblinów? Co takiego da nam ta walka i co takiego może wylecieć z goblinów? <laughs> to może odpowiem najpierw na drugie pytanie. Dobra. E, wylatują nam takie spajki, bole, je możemy porozmieszczać po podłodze. Zobacz w ten sposób. A, uciekasz ode mnie. Tak, uciekam, a o co chodzi? E, chodź tu. Leczkę, bo tutaj jest ich całkiem sporo. No to możesz tak rozmieścić paczkulki w ten sposób, i oni będą obrywali od nich. Mhm. Mm A możesz no je z... potem podnieść? Nie, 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 już nie. A. A eee, one leżą tam zawsze? Nie, no po paru tam sekundach znikają albo chyba jak przebiję dostateczną ilość wrogów, coś takiego, no. tak mi się wydaje. Dobra. Eee, jeszcze może wypaść z nich harpun, ale on nie jest jakiś mocny. No generalnie mhm. z, z samej inwazji jest syf, ale to co najważniejsze to jest po inwazji, bo możemy wtedy w z jakąś tam szansą znaleźć przywiązanego goblina i jak go uwolnimy, mhm. to jest to bardzo użyteczny NPC. Dobra. No trochę tutaj tych panów jest, ale no bez szału tak ci powiem, przecież w sensie, się no. no łatwo lecą. No są no. właśnie magowie, są wojownicy tutaj, magowie tylko y, są tacy problematyczni, bo przez ściany biją. Mhm. E, no a łucznicy mogą jak się tak w grupkę, w, w grupkę tutaj wezmą, no to mogą też zrobić strzał i dosyć celny, no. to, to jest taki problem. Wiesz co, ja chcę pokorzystać w sumie z tego, z tej broni z latających wysp. Ciu, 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 o, le został on hita, elegancko, kurde. No faktycznie trochę wolno idzie. No już jest 86%, to nie no, ma... No tego... w z... ten... Eee... No. Z wysp. Odglądałem. No bo tutaj najlepsze są rzeczy, które przebijają parę celów, nie? Mhm. No tak, bo tutaj mamy Ty, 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 ty! Ha! Dobra. Panowie, ilu was tutaj? No... Już jest... 99% i do widzenia, powinno już teraz być zeszło. Dobra. Goblinator. chudę jak we Własnej Pierścieni, znaczy hobbicie tam były, hob bardziej gobliny i ich wątek, tych jaskiń. No, i to wszystko. Dobra. No ja tutaj bo zostałem samotnie poobity, ale no jakoś, jakimś cudem przeżyłem, bo tam trochę się oddaliłem i no zaczęły mnie obchodzić. To jest dosyć... co widzę, że mam, masz dość mało HP, Ełki sobie potka. No I... już łykałem, więc no czekam aż mi się cooldown zejdzie. I też widziałem, że dosyć sporo kasy mamy i mhm. też możesz swoje odłożyć i ogólnie powiem ci, że jak mamy 100 golda, to no. możemy to zamienić na jedną platynę, to jest jakby ta największa waluta, jedna platyna, no. to już jest no. dosyć sporo. E, I też może się porozglądamy po Ty sklepach. Ja faktycznie to, co... mam platynę. E, w, w, włożyłem ci do EQ, Aha. <laughs> Dobra, to może lepiej ją odłożę, bo boję się trochę o nią. Możemy się troszkę porozglądać po sklepach, bo tak w sumie ci nie mówiłem. Chodź na chwilę. Mm -hmm. Nie, przepraszam, ale był kulik, i wiesz, jak mnie bawią, jak one latają. Aha, spoko. E, tu jest na przykład pani zoofil, sorry, zoolog. No, eee, o nie. I ona ma dosyć drogie rzeczy, ale dla nas to raczej nie będzie problem. Mhm. I na przykład, e, no to ona będzie miała wraz z progresem bestiariusza co nowsze rzeczy, więc warto tu zaglądać. Na przykład, e, kup sobie licencję na kota. Dobre. Jeśli tego użyjesz, to nam Kota przyjdzie do miasta, to jest taka, taki mini NPC, taka głupotka. Możesz kupić jedno i, i przyzwać. E, Aha, der... Nie mam złota, odłożyłem wszystko. Bawałem się to platynę, mówisz, że taka cenna. E, no to, e, kup tak. sobie skórzany skup sobie bicz. Skuza, skuzany, tak. skórzany bicz. Tak. Beach, tak. E, no i możesz... nie, nie, nie stać mnie, odłożyłem tę platynę. Masz ją? E, nie mam. No. To teraz trzeba ją znaleźć. A gdzie odłożyłeś? A ci serwer wywaliło cały? Nie, nie, tylko ciebie wywaliło. E, ja nie mam nic. Tu jest platyna, Dobre. dobra. jeju, ale strasznie <laughs> to dużo. Dobrze, chcesz też Shadow Beach? wiesz co, kup jeden i najwyżej mi dasz, bo on nie jest teraz mocny już. Tylko chciałem ci go pokazać, bo sam ogólnie jest taki rodzaj broni jak Bicze. Dobra, Rozumiem. że warto mieć go na uwadze. Ale śmieszne. No. To jest na samonera, no, żeby wskazywać dobra. minioną cel. E, i w ogóle, może... czekaj, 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 patrzcie, no. tu jest kuliczek, nie? To on teraz przeleci 102 metry! <laughs> myślę, że jestem przeraźć. okrutny, ale bawi mnie to niezmiennie. <laughs> Dobrze, już. Przepraszam, ostatnim, że przerywam. Ostatnim takim przystankiem, e, myślę, że byłby NPC tam w naszej lodowej wiosce. Mhm. Ten sprzedawca y, tego, no, broni. No, to, to lecimy do lodowej. Tak, tak, tak. Dobra. Tuż tu tam poleciałeś? Tak, e, bo widziałem, Dobra. że się bardzo jarasz w ogóle broniami palnymi. Tak? E, dlatego kup sobie coś takiego jak mini shark, mini shark, mini rekin się nazywa tutaj. No jest, co no to No kup, kup sobie. Jest. 29 sztuk złota? To i tak Czyli... mało, zaniżona cena. Ono za 35 chodzi normalnie. Zamiast... Co to jest? To jest shotgun? Nie. Czekaj, bo nie mam amunicji też. A, zawalone, ku... najgorzej. Dobra, masz lewnianą strzałę. E, to też kule muszkietowe? To tego są? E, tak, tak, tak. Dobra. Kupcę cały stack tam, nie wiem. No kupuj. A, ja też Dobra, kupiłem 160. No i to działa w Uuu. Pomyślałem, że cię zaciekawi. No, bije szybko trochę mniej niż muszkiet, ale szybko. Więc to się... <laughs> dobra, ja już wywaliłem pół amunicji. <laughs> <laughs> Dlatego możesz sobie kupić więcej, a resztę kasy odłóż i możemy iść na meteoryt. Dobra. Wiesz co, boję się trochę, że nie będzie reszty kasy. Jak? Powinno być z pół platyny, przynajmniej. No dobra, masz rację. 60 a sztuk. Powiedz mi, jak kupiłeś te licencję na kota, to użyłeś jej? Nie. To użyj. Dobra. No. I wkrótce przyjdzie kotyk. No dobra, to, to co, gdzie co, teraz mój naspauna, panie? Na e, bomby jakieś ogarnąć. Ja e, e, mam słuchaj, bomby jeszcze. Ile? Mm, pięć. A nie, sorry, bomby teraz... Nie, dobra, przepraszam, Bomb już się nie używa na meteoryt, od tej wersji już nie można. Aha. No to nieważne, masz kill off, tak? No mam kill off, zgadza się. No to tyle, no to tyle nam potrzeba dobra. i wiesz co, musimy meteoryt znaleźć. Najlepiej by było, gdybyśmy się rozdzielili mhm. i powinniśmy mieć miksturę wormhole, e, teleportacji czasoprzestrzennej. Eee, no to rozdzielmy się może, co? Co? Czy ja w drugą stronę, jak rozumiem? No w drugą stronę. E, A, masz spytnie. może e, miksturę teleportacji czasoprzestrzennej? tunelu, wormhole portion. Tak, mam. No to w razie czego jakby ktoś z nas znalazł, to może się tepnąć. Ja też tutaj wejdę od razu. I słuchaj, meteoryt od razu wydaje mi się rozpoznasz, ale mm -hmm. jest parę przypadków takich dość nieszczęśliwych, kiedy szukasz po całym świecie, szukasz, a tego nie ma. No. I na przykład może się na latającej wyspie wygenerować. Oj, no. Może się zbagować i niewielkie ilości mogą spać, mm -hmm. Albo może się, może spaść na przykład na dno oceanu. No to brzmi niefortunnie dosyć. No niefortunnie, może wpaść w dziurę tą od Corruption. Aj! <gry> Też się coś zdarza i to są takie dość niefortunne przypadki, mhm. e, Których odkrycie tego graniczyłoby raczej z cudem, <gry> więc na znaczy, no, Rozumiem. No. Czyli no, raczej znajdziemy, ale może być ciężko. Dokładnie, no to, to, to raczej wiesz, mapa jest bardzo duża, więc no to jest o wiele mniejsza szansa, ale wciąż jest. Różne Dobrze. rzeczy już widziałem. <gry> No, z takim doświadczeniem. No. Nie dziwię się. Ja tu poszedłem w prawo i mam dżunglę, wiesz? Ty tam w dżungli widziałem, że chyba nie za dużo zwiedziłeś wcześniej, bo tam była taka chyba. Nie chyba. Mm -hmm. No, bo ogólnie też przydałoby się później, chyba w następnym odcinku, tak pochodzić troszkę po tych jaskiniach. Znajdziemy goblina wtedy mm -hmm. i też pokaże ci jakieś odmiany jaskiń, bo co biom, to jest inna jaskinia, nie? No, rozumiem, rozumiem. A jaki następny boss, myślisz? Następny, zależy czy chcesz tak chronologicznie, chro, znaczy tak wiesz, według stopnia trudności lecieć, czy chcesz no. troszkę poruszować. O obojętnie, w sensie no i tak wszystkich chcemy zabić, więc chyba myślę, że chronologicznie, nie? No, no to dobra, to następny będzie Queen Bee na, w dżungli, musimy Ej, znaleźć ul. jak ja nie lubię Queen Bee. <laughs> Jak ja jej nie lubię! O. Jak ja jej nienawidzę. No, żebyś wiedział, byczku. To jest dramat ten boss, naprawdę. No, a to to w ogóle. Się? To się nazywa Queen Bee, a Don't Starve się nazywa B-Queen. Dobrze, B-Queen, tak? Ej, faktycznie, no. B-Queen. No B-Queen Bee. Bee. O jeju, umarł. Aj, szynkarze nam zabili! Czy? nie! <śmiech> <śmiech> to jest menel, Słucham? Menel to jest, nie szynkarz. <laughs> nie mam szynkarz. Znaczy, no, no tak, tylko wiesz, śmieję się, bo Aha, no, e, tak. tak leży na glebie, uwalony, trzeba go obudzić. <grym> rozumiem, rozumiem. Ty, w ogóle ja mam tego maszyngana, tak to nazwijmy, a ja w ogóle z niego nie używam. Trzeba się nim nieco pobawić. Ho, ho, ho. <grym> jak, jak wolisz, słuchaj. Aha, jeszcze ci zapomniałem powiedzieć. Pytasz o tych bossów, jednego pominęliśmy. Mm -hmm. I też możemy go przyzwać, ale raczej właśnie chciałem, żeby sam nam przyszedł i niestety, no tak... Aj. pechowo troszkę z tym, wiesz? Mm -hmm. Więc jeszcze mamy jakby pierwszego takiego bossa, najsłabszego do ubicia. Mm -hmm. Oj, przyszedł kotek nawet na czacie. No nie właśnie widzę. Tam chyba kamerkę trzymasz, to też widzowie nie widzą. <laughs> tak, to widzowie nie tak widzą, by the way. Jest moja młoda. To mogę... Czekaj, będzie... Nie, już nie ma napisu. Chciałem przesunąć się tak na chwilę. Pomogę, jakby wiesz, robić pyk. I co tam, eee, masz coś? No właśnie nie. Ja już jestem doszedłem do pustyni. No dobra, a jak znajdziesz w ogóle ocean, mhm. e, to możesz też w niego wejść mhm. i lecieć do końca, aż ci się powietrze nie zacznie wiesz kończyć i wtedy możesz się tepnąć do domu. Tylko musisz mhm. uważać na rekiny, dobra. Bo one dużo biją. Będę uważał, ale jak tu się muzyka zmienia. Nie no ten, no zajebista jest ta broń, gościu. No. Podoba mi się, lubię takie broń. Ja bronie. właśnie lubię to w Terrarii, że tak, taki duży arsenał tych broni jest. No, no rodzaju. też mi się to podoba. To jest super, bo wiem, że jak zaczynałem grać w terarię, to zawsze się jarałem każdą, że każda coś tam robi i mhm. jednak, no jak w strzelankach, nie? No. <laughs> no co tutaj mamy? A jak wygląda w ogóle ten metod, bo nie wiem czego szukać. E, taki... Powinien, powinny być takie bloki, jak na nie staniesz to cię palą, one świecą, jak jesteś na tym biomie to się muzyka zmienia. Mm -hmm. czyli szukać e, świecących się bloków, innymi tak, słowy, dobra. Tak, tak, one doba. powinny być takie brązowe bardziej i powinny takie cząsteczki ognia delikatne e, z nich lec... z nich jakby... Dobra. O, znalazłem bardzo fajne rzeczy na oceanie. <laughs> Może ty też znajdziesz. Czy jesteś na oceanie? Tak, tak, tak. A ja spadłem do dziury. I to dosyć głębokie dziury. <laughs> oj ojoj oj, oj. Dobrze, że mamy ten. No. Wiadomo o co chodzi? E, e, po prawej stronie nie ma. Dobra. Kota nam zabali. No zabadają. A tu są go. drzewa Corruption. LOL. Nawet nie wiedziałem, że takie są. Hmm. No, robią się. Aj, jaj, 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 jaj. To tu jest głęboko. Aha, próbuję się wydostać z tego. No. A już myślałeś to. No, myślałem. Mm. Wiesz co, to ja tam zacznę już iść w twoją stronę. No statystycznie rzecz biorąc, no to powinno być tutaj. Ale to jest mocalny ten biom, ja myślałem, że on jest krótszy, Jezu! No trochę tam jednak się to ciągnie. No i ci tak powiem, kurde, że no niefortunnie, przeszedłem całe, całą prawą stronę i się meteoryt nie, z, nie, nie zrespił nigdzie. Mhm. Ale też się mogę pocieszyć, że spada parę meteorytów na świat. O, to spoko. No, ilość zależy od rozbitych kul pod ziemią. Mhm. Dobra, rozumiem. Roger Roger No Też ja do ciebie. A duży jest ten ocean w ogóle? Ech, kawałek no Dzięki. Po prostu biegnij przed siebie, daszuj się cały czas. E, no nie tylko tutaj cały czas są te dziury. O, tutaj jest jakiś inny biom. Oho, może to jest to? Aha, to jest plaża po prostu. Faktycznie Słabiutko? No trochę słabiutko. Byczku. Aha, i w ogóle mówiłem ci yy, czemu się pojawiają teraz lampiony w tle, nie? Tak, Jak tak. Się... No. Mieliśmy bossa, to po pierwsze, po no. drugie inwazję Goblinów to chyba też się liczy. No to są podwójne, jak rozumiem. No, trochę tak, postakowało się. Podwójne szczęście, podwójne. No, ten. Pokonałem wzdłuż i wszerz cały ten biom i no niczego fajnego nie znalazłem. No to, też to jest troszkę załamująca. Ja tu też odpaliłem. Nie ja wyspy. Większą... Jakie wyspy? Latające wyspy. A, chce ci się szukać. No. no cięcie by się było... zrobi. Trochę by było słabo, bo my tak z czasem, wiesz. Ja jeszcze mam parę pomysłów, co możemy zrobić, a może nam następny meteoryt w bardziej dogodnym miejscu spaść. A gdzie tu jesteś? Ja jestem w głównej naszej bazie. A nie siadłeś w ocean? No w ale już wróciłem. Aha, i nie było żadnych skrzynek? Nie widziałem niczego takiego. Bo to jest jedyne co tu warto jeszcze zobaczyć. Ale są, jest mhm. skrzynka jedna na końcu widziałem, ale słabe. Dobra, trudno. Lecę do ciebie. Dobra. I ci pokażę, co znalazłem. Mhm. Eee, to tak może na koniec odcinka teraz. Dobra. Eee, co znalazłem na biomie z piaszczystym. Co tam masz? O, kółko. To jest dosyć ciekawe akcesorium. <noise> Ubierz je sobie. Co to jest? mane daje, o kurde, coś się Nie, dzieje? Jak many daję? Nie jak manę daje. Nie daje many, co jest? Czekaj chwilę. No plus 20 many. O, aha, y, po prostu to jest prefix dodatkowy. Tak, tak. Y, słuchaj, to aha, jest... i pozwala się unosić na wodzie. Tak, y, i to działa bardzo fajnie. Chodźmy mhm. do jakiegoś zbiornika wodnego, tam był bodajże. No. I ci pokażę, jak to fajnie można też wykorzystać. Ojojoj. O Jezu, jak mi omnica zeszła. No, ta broń bardzo szybko strzela i też szybko traci. No, tak logiczne w miarę. <laughs> No, no, faktycznie unoszę się. To, no tu jest ten zbiornik kurcze. <noise> jest zbiornik wodny, nie? No, faktycznie unoszę się, dzień dobry. I jak w dół ściśniesz no w sensie S na klawiaturze, to właśnie zanurkujesz, hmm. do, do dna i wtedy pójść klawisze. A to fajne i można doszować w wodzie. No <noise> może. w powietrzu można, to dlaczego by nie? Nie, no fajne kółko, fajne. Tylko ja zdjąłem ten, no szal. Nie, nie, nigdy. No. Słuchaj, e Idź na samo dno. No. Tak dosłownie tam na koniec. Tam, no. tam, tam, żeby być jak najniżej w tej wodzie. Mhm. I teraz puść wszystko. W sensie? No, puść. Nie wiem, podskocz albo coś. Tylko, no, żeby się nie. O! Pa! Ło! Wow, co jest? Wypu wyporność, nie? Śmieszne. No, to też można wykorzystywać. Ktoś to wykorzystał kiedyś, żeby bardzo w zawrotnym tempie. Yy, osiągnąć prędkość taką bardzo fajną i wykorzystać taką broń. No ale to, to ci może nie będą mi szczegółów. No. No Czekaj. taka ciekawostka. Nie działa teraz, nie rozumiem. No musisz do dna i puść, puszczasz wszystko. Aha, do dna. Nie, nie działa już. To może trzymaj spację. Dobra, hmm. nieważne. No, no nieważne. Mamy nadzieję, że odcinek wam się podobał. To mi się podobał. Fajnie, no, się podobał. No. bossów udało ubić i armiakopinów. No, goblinów. boss zwalony, humor gitówa, pizzą z daga, co so zero potrzeb. No i w sumie ty... Aha, jeszcze mogę ci jedną rzecz pokazać. Taką, teraz zauważyłem. E, pecik mi wyleciał. No. Masz go, go sobie założyć. Tylko wyrzuć mi coś, bo widzę, że masz... Dziennicę. No. Co się stało? O matko, co się dzieje? Chyba za mną chodzi. <laughs> to jest jakieś tam bajki, nie wiem, dla dzieci, coś. Taki rekinek słodki, on będzie za tobą podążał, możesz też go wyłączyć, jak nie chcesz. Dobra, W Terrarii jest dużo takich petów. No i tyle. No właśnie, widzę, widzę. Dudu dudu. dudu. Du, du, <laughs> du, du, shark. Dokładnie. To mem jest, dobrze. Także dziękujemy ślicznie za oglądanie, mamy nadzieję, że wam się podobało. Był ze mną Mangetsu. Szalom. No, był szlalom. Nie mam pojęcia, dlaczego to powiedziałem. Dobra, to cześć. Cześć.